Trzy rzeczy. Chciałem pokazać Państwu trzy przedmioty, które już jutro w trakcie studia Ligi Mistrzów, wtedy rozpoczniemy licytację tych trzech przedmiotów akurat z piłki europejskiej. Jedna to jest książka, którą już kiedyś pokazywaliśmy. Przywiózł ją Grzesiek z finału po Superpucharu Europy.
Superpucharu Europy.
To jest książka polska Jose Mourinho, ale tutaj podpisał się sam Jose i to jest jego prawdziwy podpis. No i za ile, Antek, taka książka może pójść? Strzelaj.
No
No dobrze mówisz, dobrze.
właśnie.
No właśnie.
To jest prawidłowa odpowiedź.
To jest dobra odpowiedź.
To jest proporczyk z kolei Barcelony i tutaj widzą Państwo autografy. Uwaga, jest, bo to jest z poprzedniego sezonu, więc jeszcze jest i Abidal, i Villa, ale są też Puyol, jest Dani Alves, jest Pedro, jest Jordi Alba, jest Cesc Fabregas i jest w końcu Leo Messi. Gdzieś tu jest Messi. O, jest Leo tutaj, jest tutaj Leo Messi.
Jest Leo.
No to ile za ten proporczyk, Antek?
No to więcej niż za książkę chyba.
No.
No.
I piłka, która przyjechała też od Grześka, od ciebie.
To jest, tak, z Ligi Mistrzów Borussii Dortmund.
To jest z finału z Wembley. Piłka oczywiście nie jest, tą piłką nie graliśmy, a tu są autografy zawodników Borussii
Nie.
O, szkoda mówić.
Dortmund. No to za ile ta piłka?
Nie no, naprawdę. Szokujące kwoty.